Witam serdecznie! Postanowiłem zabrać Państwu troszeczkę czasu i przedstawić ofertę katalogu Lidla, gdzie na spokojnie możecie Państwo przeglądnąć właśnie tą ofertę, która będzie obowiązywać już za kilka dni. A ten czas myślę, że jest idealny, aby przeanalizować, zapoznać się właśnie z tym, co również znajduje się w tej promocji. A myślę, że warto przejrzeć również i tę ofertę promocyjną Lidla. A to chociaż z tego względu, że ta oferta jest tym razem bogata, bowiem Lid ma w swojej ofercie bardzo wiele różnorodnego asortymentu. I również i tym razem oferta wygląda atrakcyjno-cenowo świetnie, o czym mogą Państwo sami przekonać się oglądając niniejszą ofertę w katalogu Lidla. Myślę, że i tym razem zainteresowanie tą ofertą oraz atrakcyjnością, wyborem produktów, które oferuje LIT i przystępnych cenach przyciągną Państwa uwagę właśnie okazje cenowe, gdzie również znajdziemy sporo nowości oraz ofert. Tak więc polecam Państwu przeglądnąć całą ofertę oraz promocję. A na koniec zachęcam Państwa do subskrypcji naszego kanału oraz kliknięcia dzwoneczek. Te dwie czynności pozwolą Państwu być zawsze na bieżąco i oczywiście w pierwszej kolejności będą Państwo informowani o nowych ofertach. Dzięki, pozdrawiam oraz do usłyszenia.